Zakończenie przetargu i wybór wykonawcy nie zawsze oznacza, że od razu może on czuć się zwycięzcą. Z procedury odwoławczej skorzystały ostatnio dwie firmy startujące w rozpisanych przez miasto przetargach. Jedna z nich, przedsiębiorstwo Dorbud, chce dokończyć budowę Legionowskiego Centrum Komunikacyjnego. Chcąc nie chcąc, ratusz musiał zacząć działać.
Wezwaliśmy wykonawców pozostałych do przyłączenia się do postępowania odwoławczego. Firma Skanska przyłączyła się do nas i teraz sprawę rozpatrzy Krajowa Izba Odwoławcza.
Może ona odrzucić, oddalić albo uwzględnić odwołanie. W tym ostatnim przypadku wiąże się to z możliwością nakazu wykonania lub powtórzenia zamówienia. Tak czy inaczej wejście nowego wykonawcy na plac budowy o co najmniej kilka tygodni się opóźni. Jest szansa, że takie komplikacje ominą miasto w przypadku drugiego z odwołań. Tym razem w postępowaniu na odbieranie i zagospodarowanie odpadów komunalnych. Złożyła je ostrołęcka firma MPK, która aktualnie realizuje to zadanie.
Tak jak w procedurze na budowę Centrum Komunikacyjnego, także w tym przypadku wezwaliśmy pozostałych wykonawców do przystąpienia do postępowania. Sprawa trafiła do Krajowej Izby Odwoławczej, która ma 15 dni na rozpatrzenie odwołania.
Biorąc pod uwagę to, co MPK robi, a właściwie nie robi ostatnio na spółdzielczych osiedlach, szanse na sukces ma raczej znikome.